Cześć, witam Was w tym odcinku. Dzisiaj po raz kolejny Outlander z tymi bardzo dużymi wyciekami. Widzieliście tutaj zalany alternator, cieknąca pompa wspomagania, rozpuszczony pasek, jak tutaj widzicie, osprzętu. No i najgorsze, tam nie wiadomo było, skąd to tam cieknie. Cały spód, jak tam widzieliście na poprzednim filmie, wszystko jest zalane. Właściciel jednak, no i nie było mocy i nie ma dalej mocy, bo jeszcze nic z tym nie robiliśmy. Właściciel jednak zdecydował się na naprawę samochodu. Jakie ja teraz poczynię kroki? Pierwsze co, to demontuję tutaj, widzicie, tutaj śrubka niedokręcona, demontuję tutaj sobie elementy od kolektora, przewód, te przepustnice, zawory, żeby mieć lepszy dostęp, żeby to wszystko zmyć. Umyję tutaj sobie to wszystko, wyczyszczę i wtedy zobaczę, skąd ten wyciek jest. Tutaj no wiadomo, ta pompa, no to na pewno jest uszkodzona, natomiast tam dalej nie wiemy, bo tak wszystko jest zalane olejem, że nie widać. Także myję to wszystko, wyczyszczę, wyszoruję, odpalę auto wtedy na chwilę i zobaczę, skąd nam się ten wyciek pojawi, bo wyciek jest dosyć duży. Tutaj takie jest coś ciekawego znalazłem. Tutaj jest wąż skręcony do drugiego węża i tutaj jest opaska skręcona. I powiem szczerze, mnie to bardzo ciekawiło i sobie to ruszyłem, bo nie wiedziałem, o co z tym chodzi. I popatrzcie. Widzicie? Ułamany tutaj plastik i przez to, że on się trzyma, no jak to się w ogóle trzymało, jak jeździło, jak tutaj jest kilka milimetrów, w środku jest ta druga część tego plastika, tak przyłożone, ściśnięte, tutaj dociśnięte, żeby ten przewód nie wypadał i tak było jeżdżone. No na pewno to musimy zamówić, ten element, tą rurkę, bo jeżeli nam wywali tutaj tą obejmkę, o widzicie, te obejmki, jeżeli nam wywali, no to płyn nam chłodniczy wyleci z układu, a chyba tego nie chcemy. Także to na pewno zrobimy. Po drugie też głupio wyglądają takie druty tutaj pod maską. Teraz odkręcam przewód. Gdzieś tu miałem śrubokręt, bo chciałem... Tutaj, jak pamiętacie z poprzednich odcinków, był problem z brakiem mocy. Tutaj zabrałem się za demontaż.
W ogóle popatrzcie, co tutaj jest w tym przewodzie. Jedna wielka sadza, no szok. Idę sobie po rękawiczki, zanim jeszcze rąk bardzo nie uwaliłem. Natomiast tutaj, jak sobie odegniemy tego, o inaczej, widzicie tam w środku? Wąż jest szczelony po długości. No, tam widać mój palec. Czyli tutaj ten wąż jest uszkodzony i też przez to auto mogło nie mieć mocy. Ciekawy jestem, co zastanę tutaj w kolektorze. Teraz to porozbieram i zaraz Wam pokażę, w jakim stanie są pozostałe elementy. No tutaj widok naprawdę, widzicie? Jedna wielka sadza. Wydech też pewnie trzeba będzie zdemontować i oddać do czyszczenia. Oleju w silniku poniżej minimum, ale nie dziwię się, no bo są bardzo duże wycieki. Także rozbieram tutaj wszystko, co się da, tak żeby było mi łatwiej do wyczyszczenia tych obszarów i ewentualnie do wymycia tych wszystkich części. Jeżeli oczywiście nie będą uszkodzone mechanicznie, no to je doczyścimy i będziemy wtedy dopiero zakładać na nowo. I tak, mamy tutaj podemontowane lepsze troszkę dojście. Boski, poświecę lampką, tylko tak o. Widzicie, jak jest ogrom wycieków, tylko powiem szczerze, zastanawialiśmy się, skąd te wycieki akurat w tym miejscu mogą się brać. Tutaj od góry pokrywa co prawda jest przylana, natomiast tutaj niżej jest sucho i ona jest skierowana tak, więc większość oleju powinno zlatywać na tył. Tak jak tutaj w odcinku, jak w tle widzicie, że auto jest zdrutowane, to widzieliście już ten patent, ale to nie koniec. Bardzo łatwo, bardzo łatwo wszystkie śruby się odkręcały, bo nie były dokręcone. I tak, odnośnie wycieku, no tutaj ustaliliśmy z Boskim, że ten przewód powietrzny jest tutaj szczelony i tutaj tak właściciel wspomniał, że wymienili sobie turbinę, a dalej mocy nie ma, no to może być w tym przyczyna. Nie mówię, że na pewno, wymienimy, sprawdzimy, uszczelnimy, zobaczymy. I prawdopodobnie, bo on był skierowany akurat w tym kierunku do silnika, pęd powietrza i olej, który tutaj znajdował się, prawdopodobnie został wydmuchiwany na wszystkie tamte elementy. Natomiast tak jak mówiłem, wyczyścimy ten silnik, złożę to na wyczyszczonych elementach na nowym przewodzie. Tutaj widzicie, że wszystko jest aż grubo w sadzy, w takim nagarze. Boski tylko się śmieje. Na co to widzi? Tak, Volvo było więcej, to widzieliście. No tutaj też jest to wszystko zabite.
Śrubki. Mam nadzieję, że gwinty nie są pouszkadzane, bo palcami mogłem je odkręcać. Tutaj jedna była jakaś przeróbka, jak to powiedzieliśmy, nasi tu byli. Przeróbka zrobiona. I co? Teraz przygotowuję ten silnik. Muszę go zmyć, doszorować, doczyścić. Elementy poczyścić. Sprawdzić, czy one w ogóle nadają się do czegoś. Węża wymienić, no i odpalić. I tak jutro sprawdzimy jeszcze, jak jest pod rozrządem. Sprawdzimy, i tak muszę alternator ściągnąć, ale bez alternatora odpalę. Muszę ściągnąć pompę wspomagania i wtedy odpalę i zobaczę, czy gdzieś widać ten wyciek. Chyba że po myciu zobaczę gdzieś ewidentny wyciek, no to wtedy od razu będziemy go usuwać. Widzieliście Outlandera, jak wyglądał. Tutaj w większości nam się już to udało w miarę możliwości oczywiście domyć. Widzieliście tutaj warstwa tego oleju z błotem, ze wszystkim była bardzo gruba. Jest to wyskrobane, wymyte, wyczyszczone. Teraz lepszy będziemy mieć nawet dostęp do części, które będziemy uszczelniać, także będziemy przynajmniej widzieć po końcu pracy, czy jest dobrze uszczelnione. Chłodniczka do wymiany, podstawa filtra oleju do uszczelnienia, pompa wspomagania do wymiany i tutaj Boski nawet zauważył, bo tutaj właściciel w zasadzie rozrządu powiedział, żeby mu nie ruszaj, bo kiedyś tam robił. Natomiast od góry ściągnęliśmy obudowę, to Wam pokażę zaraz, jak tam wygląda. I tutaj napinacz od paska osprzętu, no nie możemy nie ruszyć w ogóle, bo naciągając tutaj pasek, on powinien się uginać. Jak widzicie, opiera się z jakiegoś powodu o obudowę tą dolną rozrządu. Tutaj widzicie takie już wybłyszczone. Także musimy się dostać i zobaczymy, dlaczego to jest takie skrzywione, czy to sam napinacz, czy coś tam jeszcze spotkamy po drodze. Także zaraz Wam pokażemy jeszcze od góry, jak zdemontujemy pasek i jak tam wygląda rozrząd pod obudową.
Nie wiem, czy węża nie utnę, bo tam paski to ja węża.
Tutaj kierownik Boski powiedział, żebym obciął pasek i tak zrobiłem też, bo faktycznie napinacz nie działa. Teraz Wam pokażę, jak się kręci. O, słyszycie? I ten ślad, co teraz bardzo dobrze widać, to jest właśnie wytarte, bo on ociera się przy okazji o obudowę. Zaraz go zdemontuję. O, resztę rolek, o, ta rolka jest przyzwoita.
O, dziura w kołysce.
Gdzie dziura w kołysce? O kurka.
No to grubo. No to widzicie, jeszcze dziurka w kołysce. Wahacze oczywiście wymieniamy. Rzeczy blacharskie takie jak kołyskę, to sobie właśnie powiedział i te progi, nie progi zrobi we własnym zakresie. Wahacze wymieniamy, bo są bardzo skorodowane, sworznie są zniszczone, a dodatkowo w tego typu wahaczach wprasowywanych producent ani zamienników, ani oryginałów nie podaje wymiarów, bo po wyprasowaniu tego wahacza metal się rozciągnie, zamiennik przychodzi praktycznie... O, ale popatrzcie się, tutaj już ktoś wymieniał i o tym właśnie co mówię, że jest obspawany przez to, że po ponownym wprasowaniu on nie trzyma wymiaru. Dlatego tutaj kategorycznie zawsze wymieniamy cały wahacz. Nie wymieniamy tylko sworznia, zawsze cały wahacz, bo widzicie, to jest teraz, jak widzicie, to obcyknięte. Z drugiej strony jest już też cyknięte, czy nie? Z drugiej strony nie był wymieniany, nie jest cyknięty, ale jeżeli byśmy go wyprasowali i chcieli nowy wprasować, to tutaj by się stworzył luz i ten wahacz by pukał. Coś, Boski, jeszcze ciekawego znalazłeś? Na razie nic. Tutaj wyciek z góry, tak.
Wyciek z góry.
Tutaj demontuję to i zaraz wam pokażę, jak to wygląda od góry. I tak, co tutaj nie ruszymy, gdzie się nie popatrzymy, to wszystko jest zniszczone. Tutaj jeszcze zauważyłem, bo tak aż dokładnie się nie przyglądałem, tulejka tutaj wypadła. Kołyska ta zgnita, co Boski ją tutaj znalazł, nie wiem, czy ja w ostatnim filmie mówiłem, czy nie. Też tutaj Magda znalazła nową kołyskę i też będziemy kołyskę wymieniać. Tu jeszcze od dołu patrząc, czekaj Bącki, przejdę.
Moglibyśmy wszystko wymienić.
No popatrzcie się. Boski, przyświecisz mi tak do kolektora?
Ale te...
Trafisz się do tej dziurki światłem?
Chłopie, nie do takiej dziury trafię.
No. <laughs> Dobra, ale weź moją lampką, przyświeć, tak, a ja przybliżę. No wiem, że masz fajną lampkę, ja mam...
No przybliżę ja.
O, dobra.
O!
Ja przybliżam.
Mam lepszą, bo z chromem.
No, ja zooma robię. O.
Możemy pokazać.
No i widzicie, tam jest. Też będziemy chyba kolektor od razu demontować.
Mówiłem o tym przecież, że będzie nagar.
No ja też się nie spodziewałem, że nie będzie, ale jak zobaczyłem, jak wygląda wydech, to jednak trzeba to zrobić. Pokażę wam, jak nawet sama rura wydechowa wygląda.
Lura!
Popatrzcie. Wróżę nawet nagar, nie Boski?
By jak projekty!
Same projekty. No nic, powiedzieliśmy A, powiemy B. Właściciel chce pojeździć. No Jak zawsze wyszło więcej niż chcieliśmy, znaczy niż zakładaliśmy. Tutaj też ten przewód hamulcowy, też go wymienimy. No i cały czas, bo tam z lewej strony była sprężyna nowa, tutaj jest sprężyna stara, ktoś wymienił jedną. Teraz znowu pasowało dwie wymienić. Automatycznie pasowało amortyzator, bo jest, jak widzicie, jaki jest. Zadzwonię po właściciela, tak żeby przyjechał i żebyśmy to... O! No i popatrzcie się, tutaj ktoś sobie wymienia łącznik stabilizatora i łącznik stabilizatora jest praktycznie do końca tutaj nacięty. Także pewnie to już nie ostatnia rzecz, którą znaleźliśmy. Działamy dalej.
Gościa od grupy Volkswagena.
Popatrzcie. Popatrzcie, jak tam wygląda ta... Nie, wyjadę tak? Pokaż, musisz zamienić miejsce. Muszę tutaj...
Musisz mi się wpychać.
Muszę ci wepchać tu. Popatrzcie na tą dolną rolkę. Czekajcie, żebym to wyostrzył. Kurde, nie widać, tak? Tak? Nie widać, ale cała rolka jest w jakimś pyle zalepiona.
Kosmiczny pył.
Ta kosmiczny pył, Boski mówi, tak? I tutaj rozrząd stety albo niestety też do wymiany. Przy okazji mówiliśmy, że sprężyna zaraz pęknie. Naolejony?
Nie, ale taki elastyczny bardzo.
Pokaż. Mówiliśmy, że sprężyna zaraz pęknie i po podniesieniu auta do góry, pokaż Boski, co tutaj wypadło.
Czekaj, tu mam.
No wiem, ale daj tutaj.
Tu jest, o.
No, jak podnieśliśmy auto, to sobie coś obstawiało i popatrzcie, ta sprężynka tutaj wyostrzymy. Zwój sobie już leżał, więc tak jak Magda powiedziała, że zaraz ta sprężyna w 5 miejscach pęknie, jak nie wymienimy, to miała rację, bo już na dole była pęknięta. Dobra, ja dzwonię do właściciela, bo tutaj koszty się robią niebezpiecznie blisko wartości całego auta.
I nie może zostać.
A tak naprawdę czego nie ruszymy, no to coś tutaj jest. Myślę, że w tym odcinku to już wszystko. A nie, jeszcze wam coś pokażę.
A chłodnicę wody pokazywałeś?
Chłodnicy wody nie pokażę, no mogę pokazać.
No ale to trzeba byłoby się schylić albo podnieść ostro.
A się schylę. Ja się schylę. Widzicie? Chłodnica wody wygląda tak. Od dołu wykrzywiona. Lamelki są po jednej stronie, dół chłodnicy po drugiej stronie.
Ale nie cieknie.
Nie cieknie, tak? Chyba że płynu nie ma.
No nie ma.
I tutaj mamy zdemontowany napinacz od osprzętu. Widzicie? To wszystko ocierało o obudowę od dołu, od rozrządu. On jest tutaj rozwalony. Tutaj dolega na zero. Tutaj jest odkształcony.
I czekaj, od dołu pokażę, podnieś Boskie na chwilę, to pokażemy, jak wyżłobiło dziurkę.
Ale z Outlanderami niestety tak jest wszystkimi.
Tak, bo dobra, chyba już dostanę. Nie wiem. Popatrzcie, tutaj.
Od góry poświecić?
Czekaj, nie, tu. O, widzicie? To jest wytarte, ta dziura w obudowie przez napinacz, który był uszkodzony, który nie pracował i ocierał się o obudowę rozrządu. Także no podziwiam, jak ktoś tym jeszcze jeździł, tak?
Że już nie szukajmy nic więcej.
No właśnie, boskim, żeby już tu lepiej nic nie szukać, ale tutaj chcąc, nie chcąc, nie szukając, cały czas coś znajdujemy. Także w tym odcinku to już wszystko. Na pewno powiemy wam jeszcze, co właściciel zadecydował. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam. Cześć.